Witam Was serdecznie, kochani. Bardzo się cieszę, że spotykamy się dzisiaj ponownie. I dzisiaj mam dla Was coś wyjątkowego. Przesłanie od aniołów z cudownych kart anielskich, które nazywają się anielskie klucze. Są to, zobaczcie, takie maleńkie karty, najmniejsze karty anielskie, jakie ja mam. I te karty i przesłania z tych kart są niesamowite. Są to bardzo proste karty, ale dają bardzo trafne, fajne odpowiedzi. Bardzo fajnie te wiadomości zawsze rezonują ze mną i z moimi klientami. Więc zaraz wyciągnę dla Was te przesłania, aby każdy mógł dostać swoją wiadomość, swoją informację. Więc kochani, tak. Chciałam jeszcze powiedzieć, że te wiadomości, które dzisiaj będę dla Was, które dla Was wyciągnę, one są cały czas aktualne, nie mają ograniczeń czasowych i każdy, kto tutaj trafi w dowolnym momencie, dostanie właśnie taką informację dokładnie dla siebie. Informację na ten czas, tą odpowiednią, tą wyjątkową. Więc kochani, tak, ja już oczyszczę karty, tasuję te maleńkie karty, czasami trudno się je tasuje, z taką intencją, aby właśnie każdy, kto tu przyjdzie, dostał dla siebie informację, wiadomość, przesłanie, którego potrzebuje. I wyciągam już karty. To są trzy karty. I każdy z Was będzie mógł sobie wybrać kartę dla siebie. Możecie teraz popatrzeć na te karty. Możecie, zanim to zrobicie, zamknąć oczy, wziąć głębszy wdech i wydech, otworzyć oczy lub nawet z tymi zamkniętymi oczami wybrać tę kartę, która najbardziej przyciąga Twoje serce, Twoją intuicję. Zaufaj sobie, zaufaj górze, że odpowiedź, której szukasz, jest już dla Ciebie i to jest ta odpowiedź odpowiednia dla Ciebie. Możesz poprosić o taką wiadomość, przesłanie, informację ogólną dla Ciebie na ten moment. A może masz jakąś sprawę, jakąś trudność, jakiś problem, to również możesz właśnie w tej intencji poprosić, aby dostać takie przesłanie, taką wskazówkę, radę lub inspirację dla siebie. I ja już, kochani, odwracam karty. Zobaczymy, co tutaj aniołowie chcą Tobie powiedzieć, na co chcą zwrócić uwagę, co Ci chcą przekazać. I słuchajcie, kochani, tak, mamy tutaj pewną niespodziankę, ale to zaraz o tej niespodziance więcej powiem. Pierwsza karta, jeżeli ktoś wybrał tą kartę tutaj od lewej strony, napis brzmi, to przesłanie, ta wiadomość dla Ciebie: korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości. Proste, tak jak mówiłam, cudowne przesłania dla każdego, oczywiste. I jest anioł ubrany w taki strój studenta, tak, czy no chyba studenta. Ma być może jakąś książkę, jakąś wiedzę spisaną trzyma w ręku, uczy się, tak? Tutaj rysunki także są pewnymi informacjami, pewnymi podpowiedziami, a właśnie zdanie jest takie: korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości. Czyli teraz na ten czas i na nadchodzącą przyszłość powinieneś korzystać ze swojej wewnętrznej mądrości, ze swojej wiedzy, zarówno z przebytych doświadczeń, ale także właśnie z takiej wiedzy po prostu, którą w ciągu swojego życia zdobyłeś lub zdobyłeś, nauczyłeś się, masz takie refleksje, przemyślenia. Możesz również oczywiście w tej chwili, jak potrzebujesz takiej jakiejś wiedzy, bo to nie tylko chodzi o to, co już było, czyli o przeszłość, o zdobytą wiedzę z przeszłości, o zdobyte doświadczenia z przeszłości, o zdobytą naukę z przeszłości, ale ty masz swoją mądrość, jesteś mądra, jesteś mądry. Jak masz na przykład jakiś problem, nie możesz sobie sama lub sam poradzić, skorzystaj z pomocy specjalisty, osoby doświadczonej, z jakiejś rady, bo tam dostaniesz właśnie odpowiedź dla siebie, bo tam ktoś ci pomoże, czyli po prostu myśl, korzystaj z głowy, korzystaj ze swojej mądrości. To jest także taka informacja dla ciebie, że może przyszedł czas nauki, rozwoju, nauczenia się czegoś. Może myślisz o tym, żeby pójść na studia, na jakiś kurs, szkolenie, może czujesz, może nie bardzo ciebie tak tam ciągnie, ale czujesz, że to by się przydało do czegoś, tak? Może nie chce ci się uczyć, ale wiesz, że jakiś na przykład dokument ukończenia uczelni, nie wiem, jakiegoś kursu szkolenia pomoże ci w życiu.
Może być tak, że zupełnie w tej chwili masz jakieś inne przemyślenia, coś innego przychodzi Ci do głowy, Twoja intuicja podpowiada Ci coś innego i to jest ok, ufaj swojej intuicji. Ja zawsze tłumaczę te przesłania, mówię, jak ja je czuję, ponieważ zajmuję się właśnie odczytami intuicyjnymi, ale być może Ty na ten moment poczujesz coś zupełnie, zupełnie innego, więc bierz to, co czujesz, to jest dla Ciebie. I druga karta, żyj własnym życiem, i jest anioł, który ma ręce uniesione do góry w zachwycie, w radości. To jest też taka postawa wolności, jestem wolna, jestem wolny, jest mi super, jest mi dobrze. Kieruję się sercem i żyj własnym życiem, czyli na ten moment anioł, twój anioł czy aniołowie doradzają Tobie, abyś się skoncentrowała na swoim życiu. Powinna żyć swoim życiem, nie innym, nie innych. Może jest w tej chwili tak, że ludzie Ciebie bardzo potrzebują i ciągną i Ty żyjesz bardziej dla innych, ich problemami na przykład. Oczywiście czasami są takie życiowe sytuacje, że no, trzeba się kimś zająć, pomóc komuś, tak, bo ktoś jest chory, ktoś potrzebuje pomocy, więcej nas, tak? No to są sytuacje takie wyjątkowe, ale nawet w takim pomaganiu komuś, kiedy ty żyjesz bardziej życiem innych czy innej osoby, powinieneś znaleźć czas dla siebie, ten moment dla siebie, na wyciszenie, na jedzenie, na spokój, na zebranie myśli, na zrobienie czegoś, co tobie, czego ci potrzeba. Ponieważ jeżeli my żyjemy ciągle dla innych, jeżeli żyjemy ciągle życiem innych ludzi, nie mamy tej przestrzeni dla siebie, nie ma tej równowagi i to bardzo długo trwa, to my po prostu zatracamy się i w pewien sposób usychamy i wręcz umieramy. Możemy doprowadzić się do choroby. Więc tutaj jest bardzo ważne, aby właśnie nawet jeżeli jest taki moment, załóżmy, chodzi mi o taką sytuację, że na przykład ktoś być może musi się zająć chorą mamą czy tatem. To może trwać miesiące, to może trwać lata. Z różnych powodów, na przykład czasami tak jest, że nie można oddać takiej mamy czy taty, <laughs> jak to brzmi, rodzica na przykład, nie można oddać do hospicjum, jest już źle, non-stop się trzeba zajmować, chcemy się zajmować, może być jeszcze jakaś osoba do opieki lub jej nie ma. Różne są sytuacje w życiu, ale nawet w tym pomaganiu ty musisz mieć czas dla siebie. Ktoś cię chwilami musi odciążyć, bo inaczej, jeżeli to właśnie będzie trwało miesiącami czy latami, to nie będzie dobrze.
I teraz tak, kochani, teraz jest dla Ciebie taka informacja, abyś zajęła się, zajął swoim własnym życiem. Potrzebujesz teraz czasu dla siebie. Jeżeli nie musisz w tej chwili mocno się kimś zajmować, bo nikt nie potrzebuje Twojej pomocy takiej, bo wiecie, ja tutaj wcześniej mówiłam w takim kontekście, jeżeli ktoś naprawdę potrzebuje naszej niemalże non-stop pomocy, to właśnie zajmij się sobą, jeżeli tak u Ciebie nie jest. Zastanów się, co aniołowie chcą Tobie przez to powiedzieć, na czym masz się skupić i skoncentrować. Co jest ważne, może uciekasz od jakiegoś problemu, może udajesz, że czegoś nie ma, może nie chcesz się czymś zająć, nie możesz, to się zapytaj, czego się boję, czy to jest teraz na to czas, czy jeszcze nie. I kochani, tak jak mówiłam wcześniej przy pierwszej karcie, też teraz poczuj, co aniołowie chcą Ci jeszcze przekazać. A może jesteś taką osobą, która bardzo mocno żyje sprawami innych ludzi na zasadzie plotkowania i wścibstwa. I to też jest, słuchajcie, w pewien sposób my się uczymy tego, bardzo często wynosimy to z domu rodzinnego, bo tak na przykład robili rodzice, mama czy tata, najczęściej kobiety tak robią, ale to jest też ucieczka od samej siebie, od samego siebie. Ucieczka od zajęcia się swoim życiem. Życie i wtedy ta dana osoba żyje życiem innych ludzi, co ktoś tam robi, co ktoś zrobił, czego nie zrobił, kogo zdradził i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście zrobisz, jak uważasz. I słuchajcie, trzecia karta to jest właśnie ta niespodzianka, ponieważ ja jak kupuję karty, a mam bardzo dużo różnych kart, i takich intuicyjnych, i anielskich, i tarota, i cygańskich, Lenormand i tak dalej, ponieważ po prostu lubię karty, pasjonuję się tym i także zbieractwo tych kart jest moją pasją, więc to są w ogóle jedne z moich ulubionych kart i przeważnie z kart wyciągam taką kartę instrukcji. Ona jest gdzieś tam sobie odłożona. Natomiast w tych kartach ta karta instrukcji jest. Po prostu jest. Ja jej nie wyciągam. Tak czuję, że powinno być. I ta karta od czasu do czasu właśnie wychodzi w przesłaniach dla Was, dla moich klientów, dla osób, które do mnie przychodzą. I ja przeczytam tą kartę, abyście wiedzieli, co jest napisane. Karty prowadzą Cię do prawdziwego kontaktu z kochającym światem aniołów. Rano lub wieczorem wyciągnij jedną kartę, a otrzymasz niebiańskie przesłanie. Możesz również zadać konkretne pytanie Twojemu aniołowi stróżowi, a uzyskasz wskazówkę swojego anioła. Jaka postawa będzie Jaka postawa bądź działanie będzie teraz dla Ciebie najkorzystniejsze? Zaufaj aniołowi. Zaufaj, aniołowie udzielą Ci odpowiedzi. I teraz, kochani, tak. Dlaczego ja trzymam tą kartę? Ponieważ ja tak czuję, że ta karta w tym zestawie, w zestawie kart, nawet nie wiem, ile tutaj jest tych kart, 56 kart jest w tym maleńkim pudełeczku i plus ta jedna taka opisowa. I dlaczego ja trzymam tę kartę? Ponieważ ja mam takie poczucie, że ta karta jak wychodzi, jak przychodzi do nas, daje nam informację, że właśnie ty, jak tą kartę wyciągnęłaś lub wyciągnąłeś, właściwie wylosowałeś, tak, czy ona cię przyciągnęła, to znaczy, że ty powinieneś pracować z kartami anielskimi. Nawet możesz sobie kupić te cudowne karty, malutkie, je można wszędzie schować, mieć nawet ze sobą. Bardzo fajnie się z nimi pracuje, one bardzo fajnie odpowiadają na pytania. Ja też postaram się, tak właśnie teraz mi przyszło do głowy, nagrywać takie filmiki, na przykład odpowiedź z kart anielskich, na przykład z tych, bo je się bardzo fajnie czyta, na konkretny problem, na przykład finansowy. Możemy taki cykl zrobić. Powiedzcie mi, napiszcie, czy chcielibyście coś takiego. Takie filmiki. I więc tutaj są dwie informacje zawarte w tej karcie. Jedna jest taka, że warto, abyś zwracał się do aniołów, prosił o pomoc, czy zwracała. To może być modlitwa, to może być medytacja, to może być po prostu zwykła rozmowa, tak jak czujesz, tak jak umiesz. Mów, co cię niepokoi, czego potrzebujesz, jakiej rady, jakiej wskazówki, zwierzaj się, rozmawiaj. Możesz anioły traktować jak swojego psychoterapeutę. I pamiętajcie o tym, że aniołowie, opiekunowie, Stwórca, bez względu jak nazwiemy te istoty duchowe, oni cały czas na nas czekają. Nie tylko z poważnymi problemami, dylematami życiowymi, chorobami, biedą, ale także zwykłe, codzienne sprawy, można by powiedzieć błahe, ale te, które nas zajmują, które nam spędzają sens powiek i nie wiemy, co zrobić, albo potrzebujemy wsparcia, rady, pieniędzy. Rozmawiajmy, oni są od tego, nie tylko, wiecie, od spraw beznadziejnych. To pamiętajcie o tym. I poza tym, że ta karta właśnie mówi, rozmawiaj z aniołami, zwierzaj się, miej kontakt, to właśnie Ona wręcz zachęca, abyś miała kartę, talię, czy talię lub wiele talii kart i nawet tą, żeby spracować. I taka jest dla Ciebie w tej chwili informacja, przesłanie, jeżeli wybrałaś właśnie tą kartę. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie proszę w komentarzu, którą kartę wybrałeś, wybrałaś i jakie uczucia, refleksje Ci przyniosła, ponieważ te doświadczenia mogą być inspiracją dla mnie i także dla innych osób, które trafią na ten filmik. A jeśli czujesz, że potrzebujesz indywidualnego czytania tylko dla siebie, czy z właśnie takiego, tego typu, z kart anielskich, czy z kart tarota, Lenormand, cygańskich, to zapraszam do kontaktu, do siebie. Bardzo dziękuję, że jesteś. A jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi przesłaniami, wiadomościami od aniołów, czytaniem z kart tarota i medytacjami, to zostańcie ze mną i zaglądajcie do nowych nagrań. Ja się już żegnam, cieplutko pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego, wysyłam Wam dużo pozytywnej energii, dużo miłości i życzę cudownego tygodnia.